Chciałabym, żebyśmy dzisiaj rozwiązali zadanie z matury rozszerzonej z matematyki z lipca 2020 roku. Zadanie dotyczy logarytmów i własności logarytmów dla pewnych liczb rzeczywistych a, b i n większych od jedynki. Spełniona jest podana równość. Mamy wyznaczyć wszystkie wartości wyrażenia logarytm przy podstawie a z b. W tym zadaniu będzie nam potrzebne twierdzenie, tak naprawdę wzór na zmianę podstaw logarytmu. Logarytm przy podstawie b z c jest równy logarytmowi przy podstawie a z c przez logarytm przy podstawie a z b przy założeniu, że a, b i c to liczby dodatnie i a i b są różne od jedynki. Lewą stronę naszego równania zamieniamy zgodnie z tym wzorem. Skoro mamy wyznaczyć w zadaniu logarytm przy podstawie a z b, to po lewej stronie dany logarytm zamieniamy na logarytm przy podstawie a. Czyli w liczniku będziemy mieli logarytm przy podstawie a z n, zgodnie z tym wzorem, a w mianowniku będziemy mieli logarytm przy podstawie a z a kwadrat b. Równa się 3 dwudzieste i prawą stronę oba logarytmy też powinny mieć podstawę a. Pierwszy z logarytmów już ma podstawę a, czyli przepisujemy, a drugi zamieniamy na podstawę a. Czyli w liczniku mamy logarytm przy podstawie a z n, a w mianowniku mamy logarytm przy podstawie a z b. Po prawej stronie w nawiasie mamy logarytm przy podstawie a z n w obu składnikach. Czyli wyciągamy go przed nawias, czyli będą 3 dwudzieste razy logarytm przy podstawie a z n. W nawiasie zostaje 1 plus 1 przez logarytm przy podstawie a z b. Natomiast po lewej stronie licznik przepisujemy, a w mianowniku stosujemy wzór na logarytm z iloczynu. Logarytm z iloczynu jest równy sumie logarytmów o takich samych podstawach jak logarytm po lewej stronie. Czyli w mianowniku będziemy mieli logarytm przy podstawie a z a kwadrat plus logarytm przy podstawie a z b.
Teraz zrobimy dwie rzeczy. Po pierwsze, możemy całe równanie podzielić przez logarytm przy podstawie a z n, gdyż logarytm przy podstawie a z n przy założeniach, które są w zadaniu, czyli jeżeli a jest większe od jedynki i n jest większe od jedynki, to ten logarytm jest różny od zera. I otrzymujemy 1. W mianowniku logarytm przy podstawie a z a kwadrat wynosi 2. Dodać logarytm przy podstawie a z b równa się 3 dwudzieste. Z dzielenia tego logarytmu przez logarytm przy podstawie a z n otrzymujemy 1, czyli zostaje wyrażenie w nawiasie. Przypominam, że w zadaniu mamy obliczyć logarytm przy podstawie a z b. Możemy wprowadzić tutaj zmienną pomocniczą t. Jest to logarytm przy podstawie a z b. Funkcja logarytmiczna ma zbiór wartości rzeczywisty, czyli t należy do rzeczywistych, ale musimy zadbać, żeby nie było dzielenia przez 0, czyli t nie może być równe 0, bo dzielimy przez logarytm przy podstawie a z b, oraz t nie może być równe minus 2, bo tutaj mianownik dla minus 2 byłby równy 0. Po podstawieniu zmiennej pomocniczej otrzymujemy równanie 1 przez 2 plus t równa się 3 dwudzieste 1 plus 1 przez t. Możemy nasze równanie pomnożyć przez 20 trzecich. Po lewej stronie otrzymujemy wówczas 20 przez 6 plus 3t. A po prawej stronie w nawiasie możemy zrobić wspólny mianownik, czyli w mianowniku będzie t, a w liczniku będziemy mieli t plus 1. W tym momencie otrzymujemy równanie zapisane w postaci proporcji. Możemy skorzystać z własności proporcji, że iloczyn wyrazów skrajnych, czyli 20t, jest równy iloczynowi wyrazów środkowych, czyli 6 plus 3t razy t plus 1.
Wymnażamy po prawej stronie wyrażenie algebraiczne. Przypominam, że mnożymy każde wyrażenie razy każde, czyli będzie 6t plus 6 plus 3t kwadrat plus 3t. Wszystkie wyrażenia przenosimy na jedną stronę i robimy porządki, czyli szeregujemy od najwyższej potęgi do najniższej. Mamy 3t kwadrat, 6t plus 3t 9t i minus 20t minus 11t plus 6. Otrzymaliśmy równanie kwadratowe. Aby je rozwiązać, liczymy deltę. B kwadrat minus 4ac, gdzie a, b i c to są współczynniki w równaniu kwadratowym. Delta wynosi minus 11 do kwadratu, czyli 121, minus 4 razy 3 razy 6. Czyli otrzymujemy 121 minus 72, czyli 49. Pierwiastek z delty to 7. Liczymy T1 i T2 ze wzoru minus b minus pierwiastek z delty przez 2a lub T2 równa się minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. T1 wynosi 11 minus 7 na 6, czyli 2 trzecie. Natomiast T2 wynosi 11 plus 7 na 6, czyli 3. Wracamy z podstawieniem i otrzymujemy, że logarytm przy podstawie a z b równa się 2 trzecie lub logarytm przy podstawie a z b równa się 3. Sprawdzamy jeszcze, jakie były założenia a propos t. T należało do zbioru liczb rzeczywistych bez zera i minus 2, czyli obie odpowiedzi mieszczą się w tym zbiorze. Bardzo dziękuję za wspólne rozwiązanie zadania.